Co to będzie się działo, to nie wiem.
Proszę.
Bieg, bieg. Na biegu jest.
Wysoki strasznie, nie?
No ten plastik tam trzymają. Czekaj, ja obłamę ten plastik. Ten plastik on tu kurwa bałagan robi. Czekaj. Czekaj chwilę.
Przyłożył mu.
No, czego wypierdolić ten plastik?
O, co się stało?
Ten drut mi się tam wkręcił, wiesz? I ten plastik złamał.
O!
Ale jak go kurwa wydostać?
Popsułem?
Nie! Tylko trochę. Tylko trochę.
Kacper, dasz się golnąć swoim? Dobra.
Macie tu nóż jakiś ostry.
Wiesz, jaki fajny?
Co, jak ci szło?
No kurwa, to się strach odkręcić. Czekaj.
Mocny?
Postaw sobie, bo ja nie ten, żeby nie wyjebał. Ja tylko trójkę dałem i nic więcej.
Mocny?
Zapierdalaj go, ale to prowadzić to kurwa, dodajesz gazu, on leci w powietrze. Kurwa.
No a jak?
Nie dla mnie na pewno.
<laughs>
To za mocno dla mnie. No seta miałem.
Kacper, chodź.
Ale to chodzi, jak to sprzęgło chodzi, ten gaz.
Na tego potwora teraz idę.
A patrz, jak ładnie zaparkowałem. Dziadek, proszę, zaparkuj ci tak jak ja. Odpal paliwa. Odpaliłem.
Tu, patrz, ekranik.
Dlaczego tak? Wiem, co dopiłem. Na off? Na on.
Na on.
Wiem. Masz...
No jest.
Tu jest przód i tu jest tylny. Teraz masz do przodu bieg. A potem bieg na to.
Dobra. Do przodu jest bieg?
No.
Takim sprzętem teraz jadę. Bliżej nieokreślony.
Czy to jest zmniejszy pojemność, tego nie powiem wam, ale mocy nie ma dużo. Nie chcę się rozpędzić. Chyba ten wydech trzeba po prostu zmienić. Bo ktoś powywalał, zrobił przelot, taki wielki wydech jest zostawiony i to po prostu psuje robotę całą. Uuu, hamulca nie mam! <laughs> Git. Fajny, stabilny, ale mocy nie ma. Kacper! Fajny, stabilny, ale mocy nie ma.
Kamerka jest włączona?
No.
No.
A widać? Liczy?
No.
No.
22 minuty.
Musisz z wydechem pokombinować, wiesz?
My będziemy chyba tulejki zmieniać.
Powiedz tacie, niech kupi.
Tata będzie losy
Co?
kupi tata.
Kupi, nie? No.
Zaraz jedziemy. Jak Tomek zje.
O, kurwa, już? Uchachany? Kurde, nie trzeba mieć swojego sprzętu, patrzcie.
Taki gościnni wszyscy, nie?
Tylko z kaskiem przyjechać.
Niech jadzie. Już na czymś gnaty musi połamać.
O!
No coś musi popsuć, nie?
KTM 300.
KTM 300. Ale coś dziwne obroty ma. Miałem 3. A czemu on tak chodzi? A czemu on tak chodzi?
A czemu on tak chodzi?
Nie wiem.
Gaz się zawiesił, nie?
Jakby się gaz zaciął, nie?
U mnie to samo przed chwilą było, nie? Się wjebałem tym w piasek i dlatego.
Ja.
Widzisz? Też nie odbił.
Monetka.
Za mocną łapę mam chyba.
Chyba schodzi z obrotów, nie?
Nie schodzi z obrotów.
Nie, tam kurwa, tak jakby nie chciał z obrotów.
Ja za długo na jedynce jeździ.
Gdzie na trójce jechałem? Tu.
Porwane, porwane.
Popsułem.
Zepsuł, nie?
Mówiłem, że popsuję.
A na dotarciu jest.
Ja ci nie dam swojego, nie?
Nie dawaj. No daj, bo on wszystko psuje.
Daj swoją.
On to jak to to. To ten na jedynce ją zatarł.
Petarda. Po prostu.
Kopnięcie ma.
Aż strach się bać.
Trzeci bieg miałem.
Strach jeździć, nie?
Do trójki doszłeś?
No.
Ja cię kręcę.
A ja nie lubię na wysokich biegach, po co mam? Trójką i tak tutaj stówę wykręcisz.
Nie no, ale to...
A od trójko to tak spokojnie, można wtedy podkręcić mu gaz, bo wiesz, że ci nie wywali,
No.
Tylko teraz to jest gorąca było.
nie zrobi świecy ci, nie wiesz kiedy nawet, nie?
A to jest wtrysk.
Tak.
Czy gaźnik?
Nie, TPI.
TPI. No to coś tam trzeba zmienić.
Tam wtrysk trzeba wyregulować, nie? Albo podpiąć komputer i zobaczyć, co się dzieje.
No chyba wtrysk wyregulować, bo całą drogę co tam...
Bo wtrysk był regenerowany, a ten. A myślę, że pewnie brak go wyregulować, nie?
Tak, trzeba. Bo jak już tam jechałem i zwolniłem, to już tylko dopiero jak dostał biegu jedynkę, no spadło, potem się napędziłem, no i trójką tutaj, no to już tutaj zobacz jaki obrotów dostał.
To spadło.
No ale fajny, no.
No,
Fajny, tylko zapomniałem sprzęgła wdusić, jak odpuściłem gaz, ale raz.
słuchaj Jarek, dzisiaj jest dzień, w którym ty wszystko psujesz.
Ale jeszcze...
Tomek dzisiaj ma wolne.
Tomek, masz dzisiaj wolne, nie psujesz nic?
Widzisz?
Ha, bo się grillem zajął.
Enduro to ma największa pasja, inaczej żyć nie umiem. Enduro. Jeśli tego nie czujesz, to nigdy nie zrozumiesz. Enduro.